Cześć robaczki, witam Was po raz kolejny na Alien ADVlog. Dzisiaj jesteśmy w Warszawie i właśnie wziąłem z Harley'a Davidsona, no nie mogłem wziąć nic innego, oczywiście Pan Amerykę. Oczywiście jeśli interesują Was motocykle adventure i jazda adventure jako taka, to przeklikajcie się przez kanał, zobaczcie, co znajdziecie tam ciekawego dla siebie. Poza tym zostawcie suba i polajkujcie ten materiał, jeśli Wam się spodoba. A dzisiaj kilka słów o Pan Ameryce.
Pan America to najgłośniejsza premiera na rynku motocyklowym w ostatnim czasie. Być może dlatego, że w zasadzie to jedyna premiera, a może dlatego, że Harley zrobił Adventure Bike'a, a może dlatego, że motocykl wcale nie jest taki zły. Z tego filmu dowiecie się, czy Pan America jest jak Susan Boyle w Britain's Got Talent.
Wow. Okay.
Wyjechał na scenę i wszyscy się z niego śmiali, jaki jest brzydki, ale potem zamknął wszystkim mordy.
Time gone by.
Z Pan Ameryką miałem przyjemność mieć do czynienia dwukrotnie dzięki uprzejmości salonu Twin Peaks w Warszawie. Dzięki temu miałem możliwość trochę sobie przetestować ten motocykl i zobaczyć, jak się zachowuje zarówno na drodze, jak i poza nią. Jest to oczywiście duży adventure bike, adventure touring bike z krwi i kości, zasilany jak na Harley'a przystało, oczywiście widlastą dwójką. Jest to całkowicie nowa konstrukcja, zarówno silnika, jak i motocykla. I trzeba przyznać, że Harley poszedł bardzo bogato, jeśli chodzi o innowacje w tym motocyklu. Sami spece z Harley'a przyznają, że zakupili wszystkie najlepsze motocykle adventure, chyba w ogóle wszystkie motocykle adventure z tego topowego segmentu, po czym postanowili wyseparować najlepsze elementy z każdego z tych motocykli i połączyć je w jeden, który zrobiliby ze szczyptą własnej filozofii. Jeśli ktoś pamięta takie eksperymenty typu dobieranie najładniejsze brwi, najładniejsze oczy, najładniejszy nos, usta, kości policzkowe i tak dalej i tworzenie wizerunku idealnej twarzy, idealnej dziewczyny, to zwykle wychodziło to dramatycznie i było przepaskudne. No i chyba stąd zaczęła się ta opinia, że Harley też jest przepaskudny, ale czy wyszedł jako porażka? Moim zdaniem nie. Tak naprawdę wydaje mi się, że większość z tego <laughs> takiego wstępnego hejtu na ten model wynikało z tego, że po prostu Harley zrobił Adventure'a, a większości ludziom po prostu zwyczajnie nie mieściło się to w głowie. Sam Harley Davidson mówił, że chcieli odejść od takich insektoidalnych stylizacji motocykli adventure. No i tutaj w odniesieniu do na przykład takiego Triumpha Tigera trudno się z nimi nie zgodzić, że to trochę wygląda jak Robal. I chcieli znaleźć swoją własną drogę i muszę przyznać, że dla mnie jest on bardzo amerykański i mi się to od początku podobało i podoba mi się dalej. Na rynku, w przekroju rynku Touring Adventure Bike'ów jest takim Dodge'em Challengerem, Hellcatem, czy czymś w tym stylu, nie? Nie udaje Japonii, nie udaje Europy, jest amerykański, jest kwadratowy. No, dla mnie bomba, nie?
Moi drodzy, witam Was na Harley'u Davidsonie Pan America 1250, oczywiście, innego na razie nie ma. Jeździmy wersją Special. Na pokładzie mamy wydech Screaming Eagle. Mamy oczywiście podgrzewane manetki, jak to w wersji Special, dołożone handbary. Mamy dołożone gmole w tym motocyklu oraz ARH, czy tam ARH, jak mówią Anglicy, Adaptive Riding Height. Co mniej więcej sprowadza się do tego, że jako pierwszy motocykl chyba w klasie Adventure Harley Davidson Pan America zastosował zawieszenie, które automatycznie opuszcza się, gdy zwalniamy, gdy się zatrzymujemy, tak żeby było łatwiej sięgnąć ziemi. W momencie, kiedy podchodzimy do motocykla, jest on stosunkowo niewysoki i opuszcza się do wysokości. Postaram się Wam to pokazać. Zobaczcie, ja jestem kurduplem, a ten motocykl naprawdę jest nisko osadzony. Natomiast gdy ruszamy, cały motocykl podnosi się do góry. Motocykl jest wyposażony oczywiście ride by wire, więc nie mamy tutaj linki. Mamy cornering ABS, mamy kontrolę trakcji, która działa również w zakrętach bardzo dobrze, według producenta. Nie mam zamiaru jej sprawdzać, więc wybaczcie mi. To, co zdążyłem zauważyć do tej pory, to to, jak fajnie i stosunkowo nieinwazyjnie elektronika wpływa na zachowanie motocykla. To znaczy, ewidentnie w trybie Rain motocykl jest dużo bardziej wykastrowany niż w trybie standard czy w trybie sport. On jest po prostu dużo bardziej ślamazarny. Wszyscy narzekają na to, że motocykl się nie prowadzi, nie wali w zakręty. To znaczy, moim zdaniem prowadzi się, kurde, bardzo poprawnie, no słuchajcie. Nie czuję, żeby jak to Harley miał jakieś opory przed skręcaniem. Moim zdaniem wali się w zakręty i wykonuje polecenia kierowcy bardzo sprawnie. Może chwilkę o silniku. W środku oczywiście Revolution Max 1250. Mamy tutaj na pokładzie, w zależności od źródeł, od 145 do 152 koni. Przyjmijmy, że 150 koni mechanicznych i 128 Nm. Najbliżej temu silnikowi w gamie dużych motocykli Adventure do oczywiście V-Stroma 1050, bo mamy tutaj potężną fałkę, która notabene tak samo tym cyckiem grzeje w nogę. Natomiast ten jest wyraźnie bardziej żywotny. Zmienne fazy rozrządu i kompletnie inny design. Aż trudno uwierzyć, że zrobili go ci sami ludzie, którzy robili te siermiężne silniki Harley'a od kilkudziesięciu lat.
No to jak już znacie dane techniczne, to warto powiedzieć o tym, jakie są odczucia z tego silnika. Porównałbym go trochę do V-Stroma 1050, ale wydaje mi się, że silnik jest bardziej dynamiczny, jednak mimo wszystko dysponuje, jak widzicie, większą mocą, dość sporo większą i to czuć. Miałem pewne obawy co do brzmienia, no bo nie oszukujmy się, Harley to jest brzmienie. No, mam nadzieję, że będzie słychać wszystko dalej i że odrobinę tego ryknięcia słyszeliście też. Tutaj egzemplarz, którym jadę, ma założony akcesoryjnego slip-ona Screaming Eagle i ten właśnie wydech daje no, dźwięk przyzwoity. Harley Davidson taki, jakiego stereotypowo byśmy sobie postrzegali i wyobrażali, to to nie jest, ale jednocześnie jest lepiej niż wydawało mi się na nagraniach, które oglądałem wcześniej, przygotowując się do tej przejażdżki.
Siedzenie mamy tutaj na 81 cm, czyli dość nisko. Oprócz tego motocykl ma ARH, czyli Adaptive Riding Height. Wygląda to w ten sposób, że zawieszenie jest w stanie opuścić się o 5 cm w momencie, jak się zatrzymujemy i z powrotem o te 5 cm pójść do góry, jak ruszamy. Z tym, jak to działa, to już jest druga historia. Pytanie, czy to jest jakaś tam wada wieku dziecięcego, czy jeszcze wymaga trochę poprawienia i rozwoju. Prześwitu ma to 21 cm, czyli całkiem nieźle jak na dużego bajka, ale w paru miejscach można się jeszcze na tym przywiesić. Tym bardziej, że sam motocykl jest dość długi i więc jeśli przejeżdżacie przez jakiś krótki garb, to tam można przyszorować. Dobrze mieć płytę pod silnikiem. Płyta przyda się do jeszcze jednej rzeczy, ale o tym później. Jeśli spojrzycie na Pan Amerykę, to rzecz, która nie jest w nim rzucająca się w oczy jako wielka, to bak. Ma 21 litrów pojemności łącznie z rezerwą. Przy spalaniu według producenta 6,1 na setkę powinien nam wystarczyć na około 340 km. Natomiast w trybie sportu wierzcie mi, że doi na pewno sporo więcej niż 6 na 100. No i teraz dochodzimy do sprawy, o której mówiłem już kilka lat temu, jak pojawiły się pierwsze przecieki. Harley mówił, że motocykl będzie lekki. Serio. Lekki to ostatni przymiotnik, jaki przychodzi mi do głowy, jak myślę Harley Davidson. Trzeba przyznać, że im się udało. Motocykl w wersji standard waży 228 na sucho, 242 gotowy do jazdy. Do motocykla w wersji special, gdzie dochodzi nam półaktywne zawieszenie, ARH i kilka innych bajerów, trzeba jeszcze dołożyć i wtedy motocykl waży 258.
Co dalej jest zupełnie spoko wynikiem w tej klasie.
To, co mi się podoba w Harley'u, wreszcie to zrobili, wszystkie elementy wykonane są z jakiegoś normalnego stopu, a nie wzbogaconego ołowiem, więc ten motocykl waży jak na Harley'a bardzo mało, bo mniej od Sportstera 883. To, co tutaj mamy, to model 21 w wersji Special, czyli w tej fajniejszej, bardziej dopasionej. Mamy na pokładzie zatem oczywiście wszystkie możliwe systemy, wszystkie dostępne w opcji w tym motocyklu tryby jazdy, które pokażę Wam za sekundę. Mamy tutaj oczywiście grzane manety w wersji Special, sprzęgło hydrauliczne pracujące bardzo leciutko, antyhoppingowe, świetne. Największa wada motocykla według wszystkich: brak quick shiftera, nie ma i nie będzie, więc trzeba normalnie umieć zmieniać biegi. Największa wada według mnie ta stopka, za bardzo pionowa i po schowaniu wystaje tutaj, tu dosłownie w tym miejscu wystaje ten dzędzelek i jak ktoś jest przyzwyczajony do motocykli Adventure, to ciężko znaleźć stopkę, gdzie ona w ogóle jest w tym motocyklu. Mamy tutaj oczywiście wszystkie przełączniki, które służą do kontrolowania funkcji motocykla, grzane manety. Tutaj po tej stronie, zresztą Wam pokażę, włączymy go, uruchomimy. Wielki kolorowy wyświetlacz, sekwencja startowa i tu możemy się przełączać pomiędzy nawigacją. Mi nie udało się sparować telefonu, nie miałem na to czasu, muzą. Tutaj są parametry podstawowe motocykla, nic specjalnego. Ciśnienia opon, jak widzimy, ciśnienie w obydwu oponach, temperatura wody, napięcie na akumulatorze. Przejdźmy dalej, tu mamy ustawienia podstawowe motocykla. Ride Customization, to jest spoko, bo tutaj możemy sobie ustawić ride mody. Mamy więc Rain, Road, Sport, Off-Road, Off-Road Plus, który musiałem tutaj włączyć, oraz dwa sloty na ustawienia własne. No, oprócz tego możemy podpiąć Bluetooth i inne takie pierdoły. Przejdźmy do podstawowego wyglądu. Ludzie narzekają, że literki są, cyferki małe, ale dość czytelne. Mimo wszystko widać wszystko na nim całkiem nieźle. Na środku wielki wskaźnik prędkości, obrotomierz, wyświetlacz biegu, kontrolka pokazująca aktywne zawieszenie, tutaj kontrolę trakcji ABS i takie dalej. Paliwa mam już niewiele, a jeszcze będę musiał dolać.
Motocykl jest oczywiście wyposażony w całą nowoczesną technologię. Mamy więc ride by wire, mamy kontrolę trakcji działającą w zakręcie również, cornering ABS oczywiście, wyłączaną kontrolę trakcji, co jest in plus. Mamy na pokładzie też tempomat i to była chyba jedyna funkcja, której nie używałem. Oraz w wersji Special, oprócz wspominanego już Adaptive Riding Height, jest też półaktywne zawieszenie, które z automatu zmienia nam nastawy zawiasu, gdy zmieniamy sobie tryby jazdy.
Znajdziemy tu i ówdzie w motocyklu takie nawiązania klasyczne do Harley'a Davidsona, chociażby te
Tylne kierunkowskazy, które przypominają wersję z modeli klasycznych, z tym, że są wykonane z plastiku, bo jak słyszałem, sami twórcy Harley'a Davidsona strasznie jęczeli i płakali, że trzeba było ciąć masę, więc mamy tutaj bardzo dużo plastiku. Z małych smaczków mamy na przykład regulowaną stopkę hamulca. Możemy ją odciągnąć, obrócić i jest niżej. Oczywiście handbary, lusterka to kolejne nawiązanie stylistyczne do klasycznego Harley'a. Ta lampa budziła chyba największe kontrowersje, jeśli chodzi o Pan Amerykę w momencie, kiedy został pokazany. Na żywo prezentuje się znacznie lepiej niż na materiałach prasowych i na pierwszych materiałach od Harley'a. Regulowana szyba to już jest chyba temat poruszany. Zobaczcie, generalnie jest to w tym modelu nie skrzypi. Woo! Podniosę ją sobie teraz na maksa, jechałem z opuszczoną, troszkę było za nisko.
Na pokładzie motocykla znajdziemy oczywiście w pełni regulowane półautomatyczne zawieszenie. Ono reaguje w trakcie jazdy na zmianę trybu jazdy, zmienia nastawy twardości, zaczyna zachowywać się i reagować inaczej. Pokażę Wam teraz może troszkę te tryby, bo jesteśmy w takim miejscu, gdzie jest trochę spokojniej. Jesteśmy w trybie deszczowym, czyli tym najbardziej wykastrowanym. Z automatu czuć, że motocykl jakby zrzuca pazur i nawet jak odwijamy, to się dzieje no bardzo spokojnie, bardzo spokojnie. Nie jedzie się tym specjalnie za fajnie, chyba że ktoś nie ma za dużego doświadczenia i ma problem z opanowaniem motocykla, boi się opanować 150-konny motocykl po deszczu, to tryb rain być może. Dalej mamy tryb podstawowy, tryb szosowy. I tutaj już czujemy, że motocykl chce nam trochę jechać. Cały czas bardzo fajnie się prowadzi. Motocykl przy hamowaniu, hamulce to jest następna historia. Przy hamowaniu motocykl troszkę nurkuje. BMW na przykład to już dawno temu rozwiązało, aczkolwiek nie jest to jakieś takie nurkowanie dramatyczne. Następny tryb to tryb oczywiście sport. Mam nadzieję, że słyszycie, że wydech od razu pracuje inaczej. I teraz zobaczcie to. Uhu! Jest tu zabawy. W trybie sport zawieszenie jest jeszcze sztywniejsze.
Moim zdaniem, mimo że motocykl jest długi i no, ma dość duży rozstaw osi, to nie ma tutaj absolutnie do czego się przyczepić, jeśli chodzi o składanie się w manewry, w zakręty. Kolejny tryb to przynajmniej tryb, który przed sekundą go użyłem nawet. Tryb off-road. W trybie off-road teoretycznie ustawienia kontroli trakcji komputera, przepustnicy pozwalać mają na jazdę w offroadzie, więc odpowiedź na ten gaz jest znacznie mniejsza niż w przypadku trybu sport. I mamy jeszcze tryb Offroad Plus. Z automatu nie był on dostępny. Musiałem go włączyć w ustawieniach komputera. Z tego, co czytałem, Offroad Plus powinien dawać możliwość w ogóle wyłączenia kontroli trakcji i ABS-u na tylnym kole, co generalnie powinno skutkować tym, że motocykl powinien się robić narowisty.
W jakich warunkach testowałem Pan Amerykę? Najpierw jeździłem demówką i tutaj była to zwykła jazda szosowa. Za drugim razem miałem przyjemność uczestniczyć w evencie zorganizowanym przez Harley'a. Mieliśmy do dyspozycji flotę prasową. Mogliśmy tymi motocyklami sobie trochę pofurkać po jakimś tam szuterku, a nawet po torze motocrossowym. I muszę Wam przyznać, że jak na takiego dużego, dużego adventure'a sprawdza się bardzo fajnie właśnie w tych ostatnich warunkach. Moja opinia na temat Harley'a Davidsona Pan Ameryki nie może być inna niż taka, że Harley zaliczył świetny, udany debiut w tej klasie motocykli. Jakkolwiek sam Pan America ma pewne niedociągnięcia, o których za chwilę opowiem, to wydaje mi się, że jak na start rzeczywiście Harley'owi udało się zrobić maszynę, która może przekonać do siebie bardzo wielu ridersów. Na początku, gdy podejdzie się do tego motocykla, samo się rzuca w oczy, że nie jest duży. Jeśli go porównamy choćby do GS-ów 1250, to wręcz wydaje się małym sprzętem. Nie zrozumcie mnie źle, to nie chodzi o jego rozmiar, z wymiarami jest wszystko w porządku, natomiast Pan America sprawia wrażenie takiego kompaktowego motocykla i dla mnie to jest plus. Jeśli chodzi o prowadzenie motocykla, to jeździłem wersjami special, nie jeździłem standardem, natomiast słyszałem w internecie opinię, jakoby ten motocykl się nie prowadził i nie skręcał i tak dalej. No, mam wrażenie, że ktoś sobie przeflancował opinię z Harley'a jako takiego na Pan Amerykę, a według mnie kompletnie nie ma to sensu, dlatego że ten motocykl naprawdę bardzo fajnie wali się w zakręty. Harley Davidson chwali się bardzo niskim środkiem ciężkości w tym motocyklu. No i faktycznie jest ok, ale nie jest on
Nigdzie blisko tego, co zrobił KTM ze swoimi cyckami, no niestety. Silnik. Silnik to jest w ogóle ciekawa sprawa, bo Revolution Max, jak już wspominałem, jest kompletnie nową konstrukcją, ma tam DOHC, ma 150 koni mocy, 128 N, więc na papierze wygląda całkiem fajnie. Dwa szybkie spostrzeżenia. Po pierwsze, nie brzmi jak Harley Davidson. Nawet na wydechach Screaming Eagle, czyli dedykowanych niby super głośnych harley'owskich puchach, on fajnie gada, bardzo fajnie, natomiast to nie jest to, czego moglibyście się spodziewać i oczekiwać od Harley'a Davidsona, nie? To nie jest już ten klag, także zapomnijcie. Z drugiej jednak strony silnik zaczyna żyć, co ciekawe, dopiero gdzieś tam powyżej 4-6 tysięcy obrotów i tak naprawdę w tych wysokich zakresach obrotów zaczyna oferować dużo swojej mocy, dynamiki. Jak wspomniałem, że dziw bierze, że to zbudowali ci sami ludzie, co poprzednie konstrukcje, dlatego że filozofia tego silnika jest kompletnie wywrócona do góry nogami. Mniej stylowo, ale bardziej użytkowo. Ostatecznie chyba na plus. Zawieszenie. O nim już mówiłem, że fajnie skręca na asfalcie. Ja nie doszukałem się tam niczego. W terenie pewnie mogłoby dawać jeszcze troszkę więcej odczucia z podłoża, bo szczególnie na tych oponach takich szosowych miałem wrażenie na torze, że tak jednak mimo wszystko byłem odrobinkę wyizolowany od podłoża. To nie było tak, że czułem dosłownie wszystko, co się dzieje. Było całkiem przyzwoicie, ale nie najlepiej. To, co z kolei mi się podoba w tym zawieszeniu właśnie w jeździe offroadowej, to to, że motocykl na przykład przy próbach hamowania zachowuje się bardzo stabilnie, moim zdaniem. Z kolei też, jeśli chcecie sobie poskakać, no to świnia lata. Zobaczcie sami. Upside down z przodu świetnie wybiera lądowanie. Motocykl wylądował mięciutko jak księżniczka na puchowych kołdrach i to bez ziarnka grochu pod spodem. Przejdźmy do minusów, bo żaden motocykl nie jest idealny, a tym bardziej trudno oczekiwać od debiutu, żeby był idealny. To, co widzieliście na filmie, to początek. No, oczywiście to były takie minusy nagrywane bardzo na szybko, więc stąd czepianie się na przykład stopki. Dalej uważam, że jest niewygodna, ale anyway. Rzecz, która mnie irytowała cały czas przez obydwa dni jazdy, to przełącznik kierunkowskazów. Minusem jest wykonanie samego tego przełącznika i tak trochę do końca nie byłem w stanie wyczuć jego działania po prostu. I to było takie irytujące, bo na przykład na ostatnim motocyklu, jaki testowałem, czyli na Monsterze, w ogóle nie zauważyłem przełącznika kierunkowskazów i robił dokładnie to, czego od niego oczekiwałem, a ten w Harley'u tak sobie. Wspomniałem wcześniej, że przyda wam się płyta pod silnikiem i jakkolwiek, no, płyta generalnie przydaje się pod silnikiem, jeśli kupujecie ciężkiego adventure'a i macie z nim zamiar jeździć po jakichś tam kamieniach.
To tutaj przyda się dwukrotnie, dlatego że regulator napięcia i sam akumulator są wypchnięte w to dziwne miejsce i znajdują się tuż za przednim kołem. Wydaje mi się, że niegłupim pomysłem byłoby jednak osłonięcie tego tą płytą, tak dla bezpieczeństwa. Niestety nie udało nam się posprawdzać, czy przy jakichś brodach, przejeżdżaniu przez rzeki i inne takie rzeczy coś się dzieje z tym akumulatorem. Jednak wszyscy są przyzwyczajeni do tego, że akumulator znajduje się gdzieś pod tyłkiem wysoko. Tutaj on ewidentnie będzie zalewany. Jeśli ktoś z Was już to robił, napiszcie koniecznie w komentarzu, czy wszystko jest ok, czy coś tam się z tym dzieje, bo jestem ciekaw. Pozostając dalej w okolicach tuż za przednim kołem, nie sposób nie zauważyć chłodnicy. Ja mam z nią dwa problemy. Po pierwsze, po prawej stronie na dole wychodzi z niej przewód płynu chłodzącego, który jest dosłownie na pół centymetra obok kolektora wydechowego przedniego cyca, co sprawia, że potrafi się już przepalić i to widzieliśmy. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to sam fakt umiejscowienia tej chłodnicy. Chyba wolałbym, żeby była na przykład podzielona na pół, podniesiona trochę wyżej, dlatego że wydaje się być dość szeroka i bardzo nisko osadzona i z tymi plastikowymi owiewkami dookoła. To wygląda jak coś, co koniecznie chce się urwać i połamać, gdy tylko się przewrócimy w piachu i nie będziemy mieli gmoli. Tak mi to <laughs> wygląda, co poradzę. Szprychowane koła, które widzieliśmy na tych wspaniałych materiałach promocyjnych Harley'a, są na specjalne zamówienie. Jakby w standardzie motocykl wyjeżdża na odlewach aluminiowych i jeśli chcemy szprychowane felgi, musimy je sobie domówić. Handbary. Ja wiem, BMW też ma żałosne handbary, które są tylko kawałkiem giętego plastiku. Africa Twin ma takie same, Triumph Tiger ma pewnie jeszcze gorsze od tamtych dwóch, ale to, co zrobił Harley, no to jest po prostu tragedia. To żałosne są. Sorry chłopaki, ale to jest żałosne. No, jakby nawet nie są przykręcone do końcówki kierownicy, tylko są takie, tylko wsówkę klipsa i same od wibracji po prostu się wypinają. Już pomijam fakt, że przed niczym nie chronią. Ale nie, handbary to nie. Jakby fakt, że są dodane w wersji special, to kosztuje jakieś 30 centów z AliExpressu. No, for fuck's sake. No i dochodzimy do końca wad i na koniec zachowałem największą z nich. Trochę ciężko kupić ten motocykl i zostało ich w salonach bardzo niewiele. Mówię tak dlatego, że overall Harley Davidson Pan America zrobił na mnie bardzo dobre wrażenie. Szkoda, że mamy takie czasy, że problemy są z dostępnością sprzętów w salonach i pewnie nie jeden z kierowców, którzy chcieliby się na Harley'a przesiąść, będą musieli swoje odczekać. Podsumowując Harley'a Davidsona Pan Amerykę, muszę uznać, że jest to świetny debiut. Motocykl nie ustrzegł się jakichś tam wad, pewnie pojawią się problemy wieku dziecięcego. Bardzo jestem ciekaw tego, jak motocykl będzie funkcjonował przez najbliższy rok, 2 lata na rynku. Na forach pewnie znajdziemy mnóstwo informacji o tym, co po drodze się w tym motocyklu psuje lub nie. Premiera jednak mimo wszystko bardzo, bardzo na plus. Świetnie się tym motocyklem jeździ, mi się bardzo podoba, jest kompletnie inny od całej konkurencji. Co ciekawe, Harley, zwykle kojarzony bardzo z segmentem premium, wypuszcza Pan Amerykę w mocno konkurencyjnych cenach. I mówimy tu o cenie zaczynającej się od rzędu 71, około 71 czy 2 tysięcy złotych za wersję standard. Więc cóż tak naprawdę mamy? Pan America to moim zdaniem bardzo mocny średniak. Nie wiem, czy do końca o to Harley'owi chodziło, tworząc go. Nie wyróżnia się w żadnym aspekcie, jeśli chodzi o segment motocykli adventure, może poza tym wyglądem, który jest ewidentnie wyróżnikiem. Są motocykle lepsze w terenie, są motocykle lepsze na szosie, są trochę wygodniejsze, lepiej doposażone, gorzej doposażone, mocniejsze, słabsze. Harley gdzieś jest tam po środku. No i tak, no muszę to w końcu powiedzieć. Harley po raz pierwszy moim zdaniem zrobił motocykl, a nie Harley'a. Moi drodzy, to już wszystko w tym odcinku o Harley'u Pan Americe. Miało być trochę inaczej. Na początku miałem zrobić szybkie wrażenia z pierwszej jazdy próbnej, potem trochę więcej o tym offroadzie, zrobić z tego dwa odcinki. Stwierdziłem, że nie było sensu, więc macie to wszystko w jednej kupie na raz, teraz, tym razem. Ja dziękuję Wam za uwagę. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o Harley'u Pan Ameryce, o Harley'u Davidsonie, który ma zjeżdżać z asfaltu i bulwarów. Ciekaw jestem strasznie Waszych opinii. Ja obserwuję i wydaje mi się, że one tak się przenoszą. Na początku wszyscy się z niego śmiali, a teraz coraz więcej osób mówi, w sumie to jest jednak spoko. Także bardzo jestem ciekaw. Piszcie koniecznie. Jeśli materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie o tym, żeby przeklikać się przez ten kanał, bo jest tam znacznie więcej materiałów o tematyce motocyklowej ogólnie, a szczególnie motocykli adventure. Zapraszam oczywiście tak samo na moje social media, tam znacznie więcej rzeczy. Jeśli chcecie wspomóc ten kanał, zajrzyjcie też na Cupsell, na alienadvlog.cupsell.pl. Tam możecie kupić koszulkę czy czapeczkę i pomóc mi tworzyć ten kanał dla Was. Skoro już jesteśmy i tak przy promowaniu, szerowaniu i podpowiadaniu Wam, gdzie musicie koniecznie zajrzeć, to część z Was już wie na pewno, że otworzyłem firmę i wożę motocykle po Polsce i po Europie. W opisie tego filmu znajdziecie link do AMC Moto Transport. To jest właśnie moja firma. Ja tymczasem się z Wami już żegnam. Trzymajcie się i widzimy się niebawem w następnym materiale. Hej!